Cześć, witajcie na moim kanale propagującym myślenie kreatywne. Od pewnego czasu nagrywam na nim dla Was filmiki omawiające ćwiczenia pozwalające pobudzić kreatywność. Takie ćwiczenia wykorzystuje się przede wszystkim w biznesie, agencjach reklamowych oraz jako rozgrzewkę intelektualną przed kreatywnymi projektami. Tekstową wersję ćwiczeń można znaleźć na moim blogu www.mojewnioski.blogspot.com, adres bloga pod filmem. A dzisiaj ćwiczenie, o którym prawdopodobnie każdy z Was słyszał, a nie wiem, czy każdy z Was się zastanowił, co właściwie by zabrał, gdyż chodzi o zabranie czterech rzeczy na bezludną wyspę. Ja pomyślałam, że zabrałabym zapałki, dlatego że zapałki pozwalają ugotować coś, można nimi podpalić coś i rzucić na przykład w stado zwierząt, żeby je upolować najpierw. Można nimi odstraszyć, rozpalając ognisko, dzikie zwierzęta. Można nimi zabłysnąć przed tubylcami, pokazując magiczną sztuczkę. Można nimi właściwie spędzić przy nich wolny czas, grając na przykład w bierki albo układając figury. Pomyślałam też, że można wziąć koc, dlatego że koc może posłużyć jako okrycie, może posłużyć nam jako element schronienia. No i na pewno przyda się do robienia znaków dymnych, gdybyśmy potrzebowali pomocy. Pomyślałam też, że wezmę garnek, dlatego że no w czym jak nie w garnku coś ugotujemy. Można w nim również zbierać wodę, a w czasie ulewy deszczówkę. Można, waląc ten garnek jak bęben, odstraszyć dzikie zwierzęta, na przykład gdyby nas W pobliżu nas był jakiś <laughs> niedźwiedź. Można waląc w niego zwrócić na siebie uwagę. Niekoniecznie trzeba zdzierać gardło, żeby wołać pomocy. Można walić bęben. I można w ten sposób też spędzać czas, jeżeli komuś się wydaje, że to sztuka, <laughs> granie. Można, co jeszcze można wziąć? A, dobrze by było wziąć chustę, dlatego że nie wiadomo, co nas spotka. Może będziemy na przykład potrzebowali temblaka albo liny. Może coś będziemy musieli przymocować, przywiązać. Jeśli spodobało Wam się to ćwiczenie, skomentujcie pod filmem. Będę wdzięczna również za udostępnianie, łapki w górę, ponieważ pozwoli mi to dotrzeć do większej ilości osób. Dlatego, że YouTube faworyzuje filmy, pod którymi jest większa ilość reakcji. A jeśli chcecie, żeby to YouTube pamiętał za Was o tym, że warto codziennie zrobić kreatywne ćwiczenie, wciśnijcie przycisk subskrybuj pod filmem.